Cześć widzowie, ja jestem Elf T V i wracamy do naszego supermarketu. W-, jest ósma rano, jak w szkole. Właśnie przyszły do mnie paczki. Jakieś tutaj z nowym asortymentem, właściwie ze starym. Ale o, tutaj damy. Wszystko porozkładam i otworzę nasz wspaniały sklep. Spaghetti Elo. Czekajcie, jest tu gdzieś, nie ma. Dobrze. Wszystko oczywiście odkładam do kosza. E, ceny jeszcze trzeba. E, chyba już są dobrze. Tam. Mamy tutaj ceny. Można by było je trochę podnieść. Wiecie, wielka podwyżka. Czekajcie, gdzie tutaj jest? O, tutaj jest wolne miejsce. Dobra. Dawno nie było odcinków z tej gry. Co się dzieje? Enter. X D. A co? Zobaczę sobie na odcinku, wiecie? Coś się musiało po prostu zepsuć. E, dobra, tutaj już jest wszystko to, co zrobiłem. Po prostu inaczej to się tam trochę otworzyło. Wpisało się tam ósma. Hm, ciekawe. Dobra, otworzę sklep. Teraz jest wszystko już normalnie. Czekajcie. A właśnie, zapomniałem komputera otworzyć. E, tutaj tak. Czy mamy jakieś rachunki? Mamy i to sporo. Dzisiaj tutaj spłata. A co by się stało, jakbym nie spłacił? Może lepiej tego nie płacić? O, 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 ktoś czeka. Dobra. Widzowie. Dam mu tutaj resztę. Nie. Czekajcie. Wziął! A mniej mu chyba dałem. Hmm? Czekajcie. Hmm. Coś zbagowało. Możemy światło zapalić, ale w sumie po co jest jasno, tylko będziemy płacić za tą elektryczność.
Dobrze, zobaczymy tego. Czy on będzie też tak się da nabrać? Mniej możemy wydać, ale nie będę tak robił, wiecie, bo ja nie jestem oszustem, tak? Dajcie łapkę w górę, subskrypcję oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie było, że bez dzwoneczka, bo takich to, takie oczywiście też, ale... O, jaka zapłata jest. I zaczekajcie, dam mu dolara. Dobra, ale chyba nie warto tak robić, bo mogą się zorientować i nie dostanę tutaj tych punktów. Store level. Tutaj chyba się nie da. Zobaczmy, trzydzieści cztery. Nie. Kropka siedemnaście. Dobra. Chyba już chcą płacić gotówką, żeby, wiecie, ich zorientowali się, że... Znaczy nie gotówką, właśnie tylko kartą. Patrzcie, kolejny. dwadzieścia osiem kropka dwadzieścia dziewięć. Ceny jak w prawdziwych sklepach. Patrzcie, znowu kartą. Chyba się zorientowali, że coś jest dziwne w tych gotówkowych. O, patrzcie. Level dziewiąty. Enter, escape. Zobaczymy, czy ja coś odblokowałem. Na chwilę zamknę sklep. E, tutaj tak, market. No to ogólnie tutaj raczej nic nie odblokowałem. Zobaczymy sobie jakieś licencje. Można by było, o jest! Odblokowałem rzeczy. Tylko trzeba do tego mnóstwo pieniędzy. Ciągle się coś tutaj dzieje. Rachunki, no to tutaj do wezwania do zapłaty różne. Ciekaw jestem, co by się stało, nie? Jakbym nie zapłacił. Naprawdę. Już może lepiej nie sprawdzajmy. Tutaj, tutaj. Tego nie będziemy może płacić. Growth. No to tutaj nie mam pieniędzy. Hearing, storage, customers. Okej. Ogólnie o bank. Level dziesięć. Co to jest? Jakieś... Widzowie, to są... Nie, to są raty kredytu, których nie płaciłem. O Boże, widzowie, jestem bankrutem, a tutaj są rent. A, wiecie co, widzowie? Rent. <laughs> Wiecie co? <laughs> Jestem bankrutem. Sklep prawie zbankrutował. Taki może dam tytuł odcinka, chociaż w sumie nie przesadzajmy aż takim.
No, prawie zbankrutowałem. Mam trochę na półkach. Ciekawe jestem właśnie, co będzie, jak nie zapłacę tych, tych, nie? Czy tam, nie wiem. Po prostu będę na minusie, czy jak to tam rozwiążą. Jest czwarta. Już po czwartej. O! I teraz, zobaczcie, wydamy mu co do, albo nie więcej, o. Ciekawy jestem. O, patrzcie. No, chyba będzie zadowolony. Dobra renoma sklepu. Dobrze, no. Szkoda, że... O, dobra. A teraz jakbym spróbował. Patrzcie, nic nie ma. Widzicie, więc to musi być wystarczająco. Nie! Nie, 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 nie! Jak to cofnąć? Nie! Wziął te pięć dolarów. No może jakoś tam... No to jest właśnie minus tych cen. dziewięćdziesiąt dziewięć na końcu. E, Okej, tutaj o, znowu kartą. jeden, pięć. Nie znalazł. Właśnie, już mi się kończy tutaj powoli. Powoli kończy mi się czterdzieści kropka dziewięćdziesiąt osiem. A co kosztuje? Dobra, tutaj możemy sobie też sprawdzać, co oni... A zaczekajcie, zaczekajcie. Światło. Chociaż wiecie, za to też trzeba płacić. A ja tutaj no prawie... Mam nadzieję, że nie zbankrutuję. jeden, trzy. trzynaście. Na koniec dnia coś kupimy. Wiecie? dziewiętnaście, dziewięćdziesiąt sześć. Jestem ciekawy, co się wtedy stanie, nie? Jak nie będzie pieniędzy i nie będą mogli mi tego jakby odebrać. dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt osiem. A. Cofnę to. E, dziewięćdziesiąt osiem. Nie kliknęło się. dziewiętnaście, dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobrze, widzowie. Ja tutaj coś pozamawiam. Market. Nie, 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 nie. To. Mam się licencję. Bo ciekaw jestem, co będzie, jak nie będę... Nie będą mogli mi tego ściągnąć. Wiem, pewnie nie powinienem tak robić, bo coś czuję, że to się skończy nie najlepiej dla mnie. I że mocno na tym mogę... Wiecie. Dobra, spróbujemy, nie? Nie, chociaż nie powinienem zamawiać. Dobra, no pozamawiam.
Aha, już nie można zamawiać. Dobra, to nic nie, nie szkodzi. Nic nie szkodzi. Bills. Tu jest jedno tomorrow. Hmm. Czekajcie. To, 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 no. Tu jest today, o. Czyli dzisiaj. Payment. Dobra. Dobra. I tutaj jest jedno. Dobrze. Skończony dzień. Naciśnij Enter. I zobaczymy, co się stanie. Patrzcie, jestem na minusie. No to już wiem, co się stanie. <laughs> Dobrze, widzowie. Tytuł tego odcinka jest Prawie zbankrutowałem. No bo nie byłoby to prawdą, jakbym napisał, że zbankrutowałem, bo jednak mam tutaj jakieś rzeczy, jakoś się będę mógł odkuć. Ja już kończę ten odcinek. Pa, pa, widzowie.